Wiadomość o śmierci Zygmunta Augusta taki sprawiła zamęt, że nie było prawie nikogo, kto by obecnym niebezpieczeństwem nie rażony i strachem nie przejęty nie rzucił się natychmiast do broni, do konia i wojennego rynsztunku. Takimi słowami ówczesny kronikarz i działacz polityczny podsumowywał sytuację w Rzeczypospolitej po śmierci ostatniego Jagiellona. Co prawda konstytucje sejmowe z XVI wieku i pewne akty Unii Lubelskiej traktowały o elekcji, niemniej nikt nie wiedział, jak szczegółowo ma ona przebiegać. Za to różne ugrupowania magnackie według własnej wizji próbowały doprowadzić do wyboru nowego monarchy. Szlachta też nie zamierzała schodzić na drugi plan przy tak podniosłym wydarzeniu. Prawo zwyczajowe mówiło, że przewodnictwo kraju podczas bezkrólewia powinno przypaść arcybiskupowi gnieźnieńskiemu, którym w owym czasie był Jakub Uchański. Ten początkowo planował osadzenie na tronie Anny Jagiellonki, ale nie uzyskał poparcia magnatów i biskupa Karnkowskiego. Uchański zwołał więc zjazd senatorów do Łowicza, jednak przybyli tu tylko Wielkopolanie. Z kolei wojewoda krakowski, marszałek wielki koronny Jan Firlej zwołał zjazd do Krakowa. Równocześnie zajął się zabezpieczeniem granic oraz prowadził rozmowy dyplomatyczne z innymi państwami. Obsadził Kraków swoim wojskiem, ale mimo poparcia mas szlacheckich nie mógł rozstrzygnąć rozgrywek politycznych na swoją korzyść, gdyż w opozycji do niego stali Wielkopolanie i Litwini. Konflikt ten zaogniała jeszcze kwestia wiary, gdyż Firlej był wyznawcą i obrońcą kalwinizmu. W całym kraju agitowano, kolportowano ulotki i pisma, miały miejsce zjazdy szlacheckie, zawiązywały się konfederacje. Podczas jednej z nich w Krasnymstawie na czas bezkrólewia zorganizowano sądy zastępcze, tzw. sądy kapturowe, zajmujące się karaniem przestępstw. Dochodziło do tarć między szlachtą a magnaterią, gdyż ci drudzy chcieli przeprowadzić wybór króla poprzez senat wspierany delegatami sejmików. Niemniej szlachta była już wtedy potężną, świadomą siłą, a możni coraz częściej zabiegali o jej względy w walce przeciwko innym magnatom. Stąd wypowiedziano hasło elekcji viritim, czyli udziału w wyborze monarchy wszystkich panów braci, w myśl zasady szlachcic na zagrodzie równy wojewodzie. Na czoło szybko wysunął się tutaj Jan Zamoyski, który stał się gorącym orędownikiem wolnej elekcji. Mimo że przeciwstawne obozy nie zgadzały się w wielu kwestiach, to wkrótce dobro Rzeczypospolitej wzięło górę i na kolejnych zjazdach podjęto wspólne rozmowy.
Przyszły sejm związany z wyborem monarchy po raz pierwszy nazwano Sejmem Konwokacyjnym, ustalając jego datę na 6 stycznia 1573 roku, a miał odbyć się w Warszawie. W województwach rozpoczęły się sejmiki elekcyjne, które nie zawsze przebiegały w spokoju, a zdarzały się przypadki, gdzie podczas burzliwych rozmów polała się krew. Gdy wreszcie zjechano do Warszawy, rozpoczęto prace mające podjąć ustalenia w sprawie przyszłej elekcji. Jej główne punkty mówiły, że udział w niej mógł wziąć kto chciał, a przyjechawszy na miejsce elekcji, każdy powinien stanąć przy swoim województwie. Ustalono też na przyszłość, że interreksem po wieczne czasy będzie prymas. Uprawniało to arcybiskupa gnieźnieńskiego do zwoływania sejmów oraz mianowania i koronowania elekta podczas bezkrólewia. Termin elekcji ustalono na 6 kwietnia 1573 roku, a miejscem, do którego należało przybyć, była Warszawa. Już wtedy zagraniczni posłowie prezentowali sylwetki swych kandydatów do tronu polskiego. Szczególnie aktywnie działali Habsburgowie, którzy powoływali się na rzekomo zawartą przez Zygmunta Augusta i cesarza Maksymiliana umowę obiecującą koronę któremuś z synów Habsburga. Niemniej silny opór magnatów małopolskich, którzy skutecznie obrzydzili szlachcie kandydaturę Ernesta Habsburga, jak i sama agresywna agitacja posłów austriackich sprawiła, że kandydatura ta zaczęła tracić na popularności. Jawne przekupstwa i nietaktowne zachowania sprawiły, że nawet Radziwiłłowie i Chodkiewiczowie zrezygnowali z pierwotnego pomysłu o udzielnym osadzeniu na tronie litewskim Habsburga. Szlachta zgadzała się na przyjęcie każdego innego katolickiego kandydata, byle nie Niemca, gdyż jak mówiono, wszystkie nacje Polaki miłują, tylko się Niemcy nimi brzydzą. Poza tym słusznie zauważano młody wiek Ernesta, możliwy przyszły ucisk religijny i stanowy, jak i kandydatura ta groziła widmem wojny z Turcją. Z tego względu zwiększyły się szanse powodzenia stronnictwa francuskiego, które forsowało kandydaturę Henryka Andegaweńskiego. Jeszcze w ostatnich tygodniach życia Zygmunta Augusta błazen królowej matki, Katarzyny Medycejskiej, pozyskiwał zwolenników dla sprawy Walezjusza. Wydawało się, że posłowie francuscy są na dobrej drodze, by to właśnie on zasiadł na polskim tronie. Niemniej wszystko się zmieniło, gdy doszło w Paryżu do tzw. Nocy Świętego Bartłomieja, gdzie wymordowano wielką liczbę hugenotów.
Było to sprzeczne z panującą w Królestwie Polskim tolerancją religijną, gdzie tak zwana Konfederacja Warszawska zapewniała swobodę wyznania. Zachwiało to opinią szlachecką, która nie była już tak pewna tej kandydatury. Sytuację uratował doskonały francuski dyplomata, biskup Jean Moulic. Jego inteligencja, błyskotliwość, wykształcenie, zręczne manipulowanie i składane obietnice sprawiły, że to Henryk stawał się najpoważniejszym kandydatem w walce o koronę. Biskup w potrzebie chwili bluźnił na protestantów, by potem robić to samo w stosunku do katolików. Obiecywał urzędy, pieniądze, nadania ziemskie. Podpisywał przeróżne dokumenty, przy tym sławił osobę i szlachetne cechy Walezjusza. Dla swej sprawy pozyskał Litwinów, którzy uprzednio popierali Habsburga lub kontaktowali się z Moskwą w nadziei, że dzięki niej zdołają zerwać postanowienia Unii Lubelskiej, ofiarując koronę Iwanowi IV bądź jego synowi Fiodorowi. Połączenie z Moskwą popierała też spora grupa polskiej szlachty, gdyż spodziewano się utworzenia kolejnej unii personalnej, dzięki której powstałoby wielkie mocarstwo zdolne przeciwstawić się każdemu wrogowi. Na korzyść działała też bliskość obu krajów, co znacznie zwiększyłoby kontakty handlowe. Rozważania te przerwał Iwan IV, który nie wysłał oficjalnego poselstwa, a ewentualne negocjacje uzależnił od przyszłego uznania dziedziczności tronu, koronacji w obrządku prawosławnym oraz zwrotu Kijowa. Popularności nie zdobyła za to kandydatura rodzimego monarchy, Piasta. Mimo że na liście zwolenników tej opcji figurowało ponad 20 kandydatów, to nigdy nie przedstawiono żadnej konkretnej osoby do objęcia korony. Większych szans nie miały też kandydatury króla szwedzkiego Jana III Wazy, księcia pruskiego Albrechta Fryderyka czy księcia Siedmiogrodu Stefana Batorego. W kwietniu 1573 roku magnateria i masy szlacheckie tłumnie zmierzały do Warszawy, by na polach pod wsią Kamień dokonać wyboru monarchy. Mówiono, że takiej ilości ludzi w jednym miejscu jeszcze nie widziano. Samych głosujących miało być 40 tysięcy, a do tego należy dodać służbę kupców, gapiów oraz mieszczan warszawskich. Najliczniej przybyła szlachta mazowiecka, prawie 10 tysięcy ludzi, a w dużej mierze byli to ubodzy zagrodowcy. Na miejscu jednak z polecenia wspomnianego już Monlika dostawali darmowe wyżywienie i po 2 grosze dziennie. Na polu elekcyjnym w centrum wzniesiono ogromny, ozdobny namiot przygotowany dla senatorów.
Wokół niego mieściły się mniejsze namioty, gdzie narady odbywały poszczególne województwa. Początkowo wciąż debatowano, jak faktycznie ma przebiegać głosowanie. Piotr Zborowski żądał wypędzenia szlachty mazowieckiej i zgłoszono wniosek, by prawo wyboru mieli tylko poszczególni reprezentanci. Za szlachtą ujął się członek komisji specjalnej, Jan Zamoyski, i po burzliwych dyskusjach podtrzymano elekcję viritim, a marszałkiem wybrano starostę radziejowskiego Rafała Leszczyńskiego. Kolejno odsłuchano przemów przedstawicieli kandydatów, a następnie zagraniczni dyplomaci zostali odesłani z dala od Warszawy. Dalej przystąpiono do opracowania artykułów, które musiał podpisać przyszły monarcha, nim obejmie władzę. Do historii przejdą jako artykuły henrykowskie, które służyć będą jako podstawa prawna do kresu istnienia Rzeczypospolitej. Składały się one z 21 punktów, które każdy przyszły król powinien podpisać. Gwarantowały zachowanie przywilejów szlacheckich. Monarcha nie mógł starać się o dziedziczność tronu, ani podejmować decyzji w polityce wewnętrznej i zewnętrznej bez zgody Sejmu. Miał być zachowany pokój religijny, a szlachta miała prawo wypowiedzieć królowi posłuszeństwo. Następnie od 4 do 9 maja rozpoczęto głosowanie. Odbywało się ono województwami, gdzie najpierw oddawał głos senator, po czym szlachta odciskała swe pieczęci na listach kandydatów. Po wstępnym podliczeniu głosów okazało się, że pierwszym władcą elekcyjnym został Henryk Walezy. Doszło wtedy do drobnych utarczek, a Firlej ze swymi stronnikami opuścił na kilka dni pola elekcyjne. Niemniej 11 maja 1573 roku prymas Uchański ogłosił Henryka Walezego królem Polski. Firlej jako wielki marszałek koronny także potwierdził ten wybór. Biskup Montluc podpisał w imieniu monarchy wszystkie stosowne dokumenty. Oprócz stałych artykułów henrykowskich opracowano też pacta conventa, które zmieniały się w zależności od kandydata. W tym wypadku punkty te dotyczyły m.in. wiecznego przymierza obu krajów, spłacenia długu Rzeczypospolitej, utworzenia floty na Bałtyku, wystawienia czterotysięcznej armii do walki z Moskwą, zasad handlu, rozwoju Akademii Krakowskiej czy kształcenia 100 szlachciców w Akademii Paryskiej. Pierwsza wolna elekcja dobiegła końca.
Polskie uroczyste poselstwo udało się do Paryża, gdzie po targach dotyczących spłaty długów Zygmunta Augusta zaprzysiężono króla elekta. Henryk odrzucił za to tzw. postulaty Polonika dotyczące zaprzestania prześladowań hugenotów we Francji. Walezy dopiero końcem września ruszył ku Krakowowi, a podróżował przez księstwa Rzeszy, gdzie nawiązywał kontakty z elektorami czy ważnymi personami cesarstwa. Do Polski dotarł 18 lutego 1574 roku. 3 dni później nastąpiła jego koronacja. Walezy był dobrze zaznajomiony z polskimi stronnictwami, jak i orientował się w mocnych i słabych stronach ustroju Rzeczypospolitej. Dlatego też Sejm koronacyjny został rozwiązany, gdyż nie osiągnięto porozumienia, a król ze swoją korzyścią nie potwierdził praw oraz przywilejów. Henryk zajął się za to polityką zagraniczną, jak i sprawami wewnętrznymi, dążąc do wzmocnienia władzy monarszej. Jednakże nie zrealizował żadnego z projektów, gdyż otrzymał wiadomość o śmierci swego brata, króla Francji Karola IX. W ojczyźnie władzę faktycznie pełniła matka, Katarzyna Medycejska, która błagała Henryka o powrót do kraju, gdyż rządy ich dynastii były zagrożone. Walezy po kilku miesiącach panowania, nie czekając na zgodę Senatu, wraz ze swymi dworzanami opuścił pokryjomu Wawel i ruszył w kierunku Francji. Senator Tęczyński w asyście Tatarów ścigał go aż do Pilzna, prosząc, by władca powrócił do Krakowa. Tak się jednak nie stało, a w Rzeczypospolitej ponownie nastało bezkrólewie.